Odbyło się spotkanie u burmistrza Strzelna z udziałem przedstawicieli Powiatowej Straży Pożarnej, przedstawicieli nadzoru budowlanego i rzeczoznawcy, który w przyszłości ma zająć się stanem technicznym tego obiektu. Rozpoczynając naradę, uznałem zapodać do protokołu, że problem należy prowadzić jakby w trzech aspektach. Raz to umożliwienie pogorzelcom wejścia do mieszkań po jakieś najcenniejsze sprawy, jakieś resztki dobytku. Druga sprawa to było odblokowanie drogi krajowej, która została zamknięta, wyłączona z ruchu. I trzeci przypadek to dalsze losy techniczne tego budynku, no bo tam mieszkało w sumie około 40 osób i dla tego miasta jak Strzelno jest na pewno problem niemałej wagi. Rozpatrując ten temat w trzech aspektach, uznaliśmy, że do budynku ewentualnie będzie można wejść dopiero po zlikwidowaniu resztek pokrycia dachowego w rejonie okapu, bo istniało do tej pory takie zagrożenie, że podczas wejścia mogły te resztki spaść komuś na głowę. Oczyszczenie schodów, które w tym stanie, który oglądałem, nie nadawały się do komunikacji, jak również oczyszczenie dostępu do wejść, gdzie szczególnie w dwóch przypadkach oficynie były zniszczone, znaczy zasypane, zawalone wręcz można powiedzieć, zerwanymi z dachu deskami, z gwoździami itd., itd., że to trzeba oczyścić. Wykonując te trzy czynności, dopiero powstała możliwość, że wszedł tam rzeczoznawca i po wstępnych oględzinach zezwolił na wyniesienie tego dobytku, z takim zastrzeżeniem z mojej strony, że wchodzi po jednej osobie w kasku i w obecności funkcjonariusza Straży Pożarnej, żeby to poruszanie się po tym lokalu było jakieś racjonalne. Jeżeli chodzi o odblokowanie drogi, to podyktowałem takie wymogi, opatrując to decyzją ustną, że pół drogi, prawą stronę drogi puszczamy do ruchu, zamykając lewy pas, dlatego żeby ten ruch odsunąć maksymalnie daleko od tego nadwątlonego budynku i ograniczenie prędkości minimum do 30, maksimum do 30 km na godzinę, żeby te drgania temu budynkowi nie szkodziły. Jeżeli rzeczoznawca budowlany po szczegółowych oględzinach dojdzie do wniosku, że tych zagrożeń od ruchu nie ma, to na wniosek rzeczoznawcy pan burmistrz puści do ruchu drogę, ulicę całą szerokością. A jeżeli chodzi o dalsze czynności związane z procedurami, z remontem, czy naprawą, czy czynnościami technicznymi związanymi z budynkiem, to będzie zależało od końcowej opinii rzeczoznawcy budowlanego, który stwierdzi, że obiekt będzie do remontu. No nie sądzę, żeby do rozbiórki, bo wstępnie, aczkolwiek zastrzegam się, ale na obecny stan, z tego co obejrzałem, to raczej elementy rozbiórki możemy tutaj wykluczyć i budynek będzie remontowany.